Smog. Jest to zjawisko atmosferyczne powstałe w wyniku wymieszania się powietrza z dymem i spalinami. Toksyny wnikające w układ oddechowy drażnią ponadto jego śluzówkę i prowadzą do powstania stanu zapalnego oraz powodują objawy podobne do zwykłego przeziębienia, czyli kaszel, katar oraz podrażnienia gardła. Wśród głównych skutków smogu możemy wymienić zwiększone ryzyko wystąpienia chorób układu oddechowego, kaszlu, niewydolności płuc, przewlekłego zapalenia oskrzeli, wzmożoną zachorowalność na astmę, problemy z oddychaniem, a nawet nowotwory płuc. O ile smog działa niekorzystnie na cały organizm, o tyle tlenoterapia hiperbaryczna działa korzystnie na cały ustrój ze szczególnym naciskiem na układ oddechowy. Tlenoterapia hiperbaryczna polega na dostarczeniu organizmowi potężnej dawki czystego tlenu pod ciśnieniem większym niż atmosferyczne. Właśnie dlatego stanowi doskonały sposób na to, by uchronić się przed negatywnymi skutkami wdychania pyłu zawieszonego, czyli właśnie smogu. Terapia tlenowa poprawia wydolność całego organizmu i wspiera naturalne procesy prowadzące do usuwania toksyn z ustroju. Dotlenia komórki i poszczególne narządy, usprawniając ich pracę. Tlen stanowi pożywienie dla tkanek w całym ciele, a te lepiej odżywione będą w stanie sprawniej pracować i spełniać swoje role. Tlenoterapia hiperbaryczna może posłużyć jako środek profilaktyczny, ale też jako element terapii niwelującej szkody, które smog już zdążył poczynić. Wspiera leczenie stanów zapalnych i wzmaga działanie komórek macierzystych, a to z kolei sprzyja regeneracji komórek.